W tym module pokażę Ci, jak zarządzać systemem CRM. Będą to pierwsze kroki właśnie w tym systemie. Omawialiśmy już to, jak połączyć system CRM ze stroną przez dodanie do strony jednego skryptu i zrobiliśmy to na naszym testowym przykładzie dla dwóch stron. To była strona polecane.pl i refpaid.pl. Teraz będziemy w tym systemie ustawiać, co ma dziać się dalej z tymi kontaktami, ustawiać nasz zespół i ustawiać właśnie całą pracę tego zespołu właśnie na kontaktach z tych dwóch stron. Do tego celu potrzebujemy stworzyć sobie nową przestrzeń roboczą. Podzielimy sobie ten system właśnie na dwa moduły. Podzielimy to na stronę polecane, podzielimy to również na stronę RevPaid, czyli mamy już jeden moduł w systemie, który się nazywa polecane i dodamy sobie drugi moduł refpaid.pl. Teraz mamy sobie tutaj już poustawiane właśnie te moduły i teraz co możemy tutaj zrobić? Po pierwsze, stworzyły się nam od razu tabele w tym systemie. Jedna tabela w zakładce właśnie polecane.pl, druga w zakładce refpaid.pl. I tutaj ona dostała domyślną nazwę i tą pierwszą tabelę nazwiemy leady z polecane.pl i już dotrzymała ona tutaj nazwę. Jeżeli chcielibyśmy to zmienić, no to za chwileczkę będziemy mogli to zrobić. Teraz przechodzimy do tabeli właśnie w RevPage'ie i też zmienimy sobie nazwę na leady z RevPaid. Zapisujemy. Jeżeli popełniłbym jakiś błąd, to mogę to w każdej chwili nadpisać. I co dalej? Robiliśmy sobie tutaj miejsce na leady z polecane, miejsce na leady z RevPaid. U nas polecane to jest właśnie miejsce, gdzie wpadają osoby, które będą chciały polecać klientów właśnie z RevPaida. Czyli teraz musimy sobie ustawić przekierowania, bo chcemy, żeby ten nasz skrypt, który dodaliśmy wcześniej do strony, powodował, że w odpowiednie miejsce, w odpowiedni system wpadają klienci. I teraz jak to zrobić? Wystarczy, że wejdziemy sobie w zakładkę opcje CRM przekierowania leadów i w tej zakładce wybierzemy, że chcemy, aby wszystkie na początek leady, które wpadają ze strony polecane, czyli kopiuję sobie adres, wszystkie leady, które wpadają z polecane, gdzie strona zaczyna się od polecane.pl, żeby właśnie wpadały do tabeli polecane.pl, a wszystkie inne, czyli wszystkie, które pochodzą z RevPaid'a, żeby zapisywały się właśnie na tabeli revpaid.pl. I możemy dodatkowo wybrać, że jeżeli jakiś lead jest z innych stron, który wpadnie, a nie będziemy mogli rozpoznać, czy też wpadnie po prostu z jakiejś jeszcze innej strony, na której dodaliśmy nasz skrypt, to żeby też gdzieś się w tym systemie zapisał. Możemy zrobić pod to nową zakładkę, a możemy po prostu zapisać na jednej z tych list dodatkowo. Czyli jeżeli skrypt zostałby przez kogoś jeszcze gdzieś indziej dodany i wpadłyby tam jakieś kontakty, no to możemy również zapisać, gdzie wszystkie pozostałe inne kontakty mają się zapisać. I teraz możemy sprawdzić, czy nam to po prostu zadziałało i co się z tym dzieje. Czyli zobaczmy. Przesyłam tutaj jakiś kontakt właśnie do tego systemu z naszej strony. Przesyłam ten kontakt, przesłałem kontakt z polecane, teraz prześlę jeszcze kontakt z RevPaid. Nazwę to RevPaid, tutaj jakiegoś maila sobie podamy, numer telefonu, stronę www i proszę zobaczyć, co stanie się dalej. Teraz powinniśmy mieć już w naszych zakładkach właśnie te pierwsze kontakty. Sprawdźmy, czy tak jest. Rzeczywiście mamy już tutaj pierwsze kontakty, które w tym momencie zostały przekierowane do tego systemu. Z jednej strony jest to kontakt właśnie z polecane, tak jak sobie przed chwilą zrobiliśmy. Z drugiej strony jest to kontakt z RevPaid. Wszystko nam tutaj działa i teraz co możemy dalej zrobić? Następnie możemy tutaj ustawić, żeby przypisać do tych kontaktów jakąś osobę z naszego zespołu. O tym będziemy jeszcze rozmawiać. Możemy też zdefiniować sobie od razu proces, jak będą te osoby obsługiwane właśnie w naszym systemie. Co też możemy tutaj zobaczyć, to to, że wszystkie dane z tego systemu automatycznie zostały rozpoznane, które przesłaliśmy przez formularz. Czyli nawet rozpoznajemy tutaj, że ktoś zaakceptował politykę prywatności, nawet przesyłamy tutaj kwalifikację leada, przesyłamy tutaj jego źródło, datę stworzenia, przesyłamy tutaj, z jakiej strony on zaczął w tym naszym systemie przeglądać Z jakiej strony on zaczął sesję, a na jakiej stronie przesłał swoje dane i też źródła z UTM-ów tak samo tutaj gromadzimy. To już bardziej jest branżowe pojęcie, ale dla tych osób, które mocniej w tym marketingu internetowym działają, to może być interesujące. Więc wszystkie kolumny stworzyły się dla nas automatycznie. W kolejnym module pokażę, jak tymi kolumnami również zarządzać, żeby wszystko to było dla nas łatwe, przyjemne i dobrze się zapisywało i przyjemnie się na tym też dla naszych ludzi, dla naszego zespołu pracowało. Jak te kolumny połączyć, jak nadpisać ich nazwy, żeby po prostu mogły wpadać tutaj do tego systemu dane z różnych podstron, z różnych miejsc na naszych stronach. Jednakże w tym module ustawimy sobie jeszcze statusy obsługi kontaktów w CRM-ie. Czyli możemy na przykład zrobić sobie taki proces sprzedażowy dla RevPaid. Kontakt otrzymany, dalej pierwszy kontakt, dalej powiedzmy demo systemu, dalej mamy powiedzmy konto testowe, klient pozyskany albo utracona szansa sprzedażowa. I teraz możesz sobie tym po prostu tutaj zarządzać, czyli możesz ustawić sobie różnego rodzaju kolory, różnego rodzaju statusy i zapiszmy takie statusy, które tutaj przygotowałem. Jak widzisz, teraz pojawiły się te wszystkie statusy w tym systemie i już możemy tutaj zarządzać naszymi kontaktami w zależności od tego, na jakim etapie jest nasz klient i dzięki temu możemy bardzo łatwo, bardzo szybko przygotować taki proces sprzedażowy. Możemy też wejść w ten kontakt i później tutaj tym kontaktem zarządzać, czyli zmieniać również tutaj statusy dla tego kontaktu, dodawać osobę, która ma się nią zajmować taką pozycją właśnie w tym systemie CRM. I również możemy tutaj zarządzać wszystkimi tymi kolumnami. Jakie kolumny mają być widoczne właśnie w tabeli, jakie kolumny mają być widoczne w edycji, co pozwoli nam ułożyć ten system właśnie bezpośrednio pod nasze potrzeby. Tak samo oczywiście możemy zrobić teraz dla tej drugiej listy w naszym systemie i dzięki temu będziemy w stanie łatwo, szybko i przyjemnie sobie tym zarządzać. Także w tym module to wszystko. Pokazaliśmy, jak przekierowywać kontakty do systemu CRM, aby następnie móc zbudować sobie statusy i zarządzać tymi kontaktami. W kolejnym module będziemy już przechodzili do bardziej zaawansowanych opcji, na który w tym momencie Cię zapraszam. Do zobaczenia.